Nie wiem, czy wy też tak macie, ale gdy w dzieciństwie, w młodości mieszkałem w domu rodzinnym, to gdy wracałem do domu, to była bardzo ważna informacja, czy rodzice są w domu. Często pytaliśmy się, gdzie jest mama, gdzie jest tata. I gdy mieliśmy jakieś, jakąś potrzebę i nie, to było ważne, czy oni są w domu, na miejscu. I wtedy, gdy potrzebowaliśmy coś od nich, jakiejś zgody, pomocy. Ale też to było ważne, gdy wracaliśmy ze szkoły, gdy działy się jakieś kłopoty. Ważne było, czy oni są w domu, czy ich nie ma. Tak też mam dzisiaj, gdy jadę do domu, to choć tam czeka z otwartymi ramionami mój brat, to dla mnie ważniejsze jest, czy rodzice są w domu. I lubię, kiedy oni tam są. Moi drodzy, ale gdy tych rodziców już zabraknie, to stając nawet nad grobem, mimo że wiemy, że tam leży ich ciało, mówimy, oni są tu pochowani, to nadal nas interesuje, gdzie oni są. Bo tego nie wiemy po śmierci. Czy oni są w niebie, czy w jakimś innym miejscu jeszcze na niebo czekają. To jest bardzo istotne co do naszych bliskich wiedzieć, gdzie oni w danym momencie są. A gdy ich długo nie ma, gdy nie możemy ich znaleźć, jest niepokój. <clears throat> Dzisiaj jest taki dzień w Kościele, kiedy wspominamy tych, którzy już umarli, ale którzy są w niebie i o tym jesteśmy przekonani, że na pewno tam są. Nie możemy o tym powiedzieć co do naszych bliskich, nawet jeśli nam się wydaje, że umarli w opinii świętości, to nie możemy mieć stuprocentowej pewności, gdzie oni są. I dlatego modlimy się nad ich grobami, bo to nas niepokoi, to nam nie daje spokoju. Dopóki żyć będziemy, będziemy się za nich modlić.
Ale przeczytam wam świadectwo i krótkie wspomnienie pewnej kobiety, która mimo że jej mama umarła, to jest pewna, gdzie ona jest. Jest to święta, która jest ogłoszona przez Kościół i choć była Włoszką, to jest bardzo popularna w Polsce i chyba w ponad stu kościołach, stu parafiach znajdują się już jej relikwie. A gdy córka daje o niej świadectwo, wydaje się, że była takim normalnym, zwyczajnym człowiekiem jak my. A to świadectwo zachęca nas, abyśmy żyli tak, aby po śmierci nasi bliscy nie mieli za wiele wątpliwości, byli zaniepokojeni, gdzie jesteśmy, ale żeby choć trochę przypuszczali, że jesteśmy w niebie. Lubiła modnie i ładnie się ubierać. Była kobietą elegancką. Mama była modną świętą. Mówiła do męża, że jeśli Pan Bóg zachowa ją przy życiu, chce się z tego życia jeszcze bardziej cieszyć, jeszcze bardziej z niego korzystać. Takie słowa o swojej mamie, wyniesionej na ołtarze, mówi Emanuela Mola, córka Gianny Beretty Moli. Była pogodną, łagodną i uśmiechniętą kobietą, żoną i matką. Potrafiła czerpać z życia pełnymi garściami, cieszyć się nim w sposób cudowny, ale możliwy do naśladowania. Mawiała, że każda, najmniejsza rzecz, którą robi, jest hymnem na cześć Boga. Lubiła się śmiać i była bardzo emocjonalna, uczuciowa. Była zwyczajną, prostą kobietą, jednak u podstaw jej świętości leżała rodzina, zarówno ta, w której się wychowała, jak i ta, którą potem stworzyła. Wierzyła, że modlitwa jest bardzo skutecznym i efektywnym narzędziem prowadzenia wielu życiowych spraw. Mając pięć lat przyjęła Komunię Świętą i do końca swoich dni karmiła się ciałem Chrystusa każdego dnia. Jej życie nie było usłane różami. Najpierw umarła jej dwudziestosześcioletnia siostra, a potem rodzice. Została lekarzem, gdyż czuła wewnętrzny przymus pomagania innym. Wiedziała bowiem, że zawód lekarza jest bardzo konkretnym sposobem apostołowania. Daje możliwość spotkania z ludźmi biednymi, skrzywdzonymi, chorymi i wymagającymi pomocy. Ciągnęło ją do takich ludzi, bo widziała w nich Jezusa.
Po ślubie z Piotrem bardzo szybko przyszło na świat ich troje dzieci. Uwielbiała dzieci, dlatego została pediatrą. Kiedy czekała na narodziny ostatniego dziecka, pojawił się guz, włókniak. <clears throat> Lekarze zaproponowali jej trzy metody leczenia. Dwie z nich, zakładające aborcję, gwarantowały niemal w stu procentach wyleczenie. Ona jednak wybrała tę trzecią metodę, zakładając, zakładającą usunięcie guza i pozostawienie nietkniętej ciąży. Nie istniał dla niej inny wybór, jak ocalenie dziecka, które nosiła pod sercem. Miała ufność, że wszystko dobrze się ułoży. Zaufanie, że Bóg wie lepiej, co dla niej jest dobre, nie opuściło jej do końca życia. W czasie porodu pojawiła się sepsa. Konała tydzień w strasznych mękach. Nie chciała żadnych środków przeciwbólowych, gdyż chciała być do końca świadoma i chciała mieć kontakt z dziećmi, z mężem i rodziną. W pewnym liście do swojego męża napisała, że zawsze była stworzeniem przepełnionym miłością. Kochać życie to mieć siłę, to nie egoizm. Bardzo lubię tą świętą, ponieważ jest świętą naszych czasów i ponieważ jej świadectwo życia przekonuje mnie, że świętość jest dla mnie i myślę, że też dla Was możliwa. Amen.